W tym filmie zobaczycie urządzenie do awaryjnego uruchamiania silnika samochodu, które jest jednocześnie m.in. bezprzewodową ładowarką. Zapraszam do oglądania. Akumulator został zamówiony w sklepie AliExpress. Cena to około 400 zł. Link do tego sklepu znajdziecie w opisie pod filmem. Można tym urządzeniem uruchamiać silniki samochodów, których prąd rozruchu wynosi nawet 1200 amperów. W eleganckim, mocnym etui znajduje się instrukcja obsługi. Jest ona w paru językach. Jest tu język angielski, francuski, niemiecki, hiszpański, chiński, włoski i rosyjski. Krokodylki, które służą do przyłączenia do klem akumulatora. Połączone one są do specjalnego urządzenia, które posiada w sobie szereg zabezpieczeń. Przewód USB, USB typu C do ładowania powerbanku oraz najważniejsza część tego zestawu, czyli bateria. To metaliczne zakończenie to młotek do rozbijania szyb. Dwa gniazda USB do ładowania, w tym jedno typu Quick Charge. To są styki do przyłączenia krokodylków. Pod tą gumową zaślepką znajduje się gniazdo typu USB-C oraz gniazdo 12V. Na płycie czołowej znajduje się miejsce do ładowania bezprzewodowego, przycisk włączania, kompas, a także wyświetlacz. Gdy przytrzymamy przycisk dłużej, włącza nam się funkcja latarki. Mamy trzy tryby: tryb ciągły, tryb SOS i tryb przerywany.
Instrukcja, jak wspominałem wcześniej, jest w paru językach i jest dość szczegółowa. Ładowarka bezprzewodowa ma moc 10 W. Gdy urządzenie, które umieszczamy do ładowania bezprzewodowego, jest prawidłowo usytuowane, symbol ładowania zmienia się z migającego na stały. Port USB typu C służy do ładowania powerbanku. O ładowaniu informuje nas migający procentowy wskaźnik, a także napis IN. To samo gniazdo możemy wykorzystać jako gniazdo wyjściowe i z jego pomocą naładować inne urządzenie. Wskaźnik procentowy nie miga i pojawił się napis OUT, a także symbol gniazda. Pod drugą gumową zaślepką znajdują się dwa gniazda typu USB. Jedno z nich jest do szybkiego ładowania typu Quick Charge 3.0.
Z pomocą tak dużego powerbanku możemy ładować 4 urządzenia naraz. A oprócz tego jeszcze korzystać z gniazda 12-woltowego. Możliwość naładowania różnych urządzeń to przydatna rzecz, jednak głównym zadaniem tego urządzenia jest awaryjne uruchomienie silnika samochodu w przypadku, gdy akumulator w naszym samochodzie ulegnie rozładowaniu. Szczęki w krokodylkach połączone są między sobą dodatkowym przewodem. Krokodylki, które połączone są ze sobą za pomocą specjalnej przystawki, mogą służyć osobno jako miernik, jako wskaźnik napięcia. Aby mieć możliwość uruchomienia silnika samochodu, należy podłączyć przystawkę z krokodylków do powerbanku. Nie można się pomylić, wycięcia uniemożliwiają to. Symbol na ekranie przystawki wskazuje gotowość do pracy. Starter wyposażony jest w szereg zabezpieczeń. Jest odporny na różnego rodzaju pomyłki. Posiada ochronę przed zwarciem, przeciążeniem, przed przegrzaniem, przeładowaniem i tym podobne. System informuje nas o każdej źle wykonanej czynności, ale bez konsekwencji. Gdy starter jest prawidłowo przyłączony do akumulatora, na wyświetlaczu pojawi nam się wysokość napięcia tego akumulatora. Napięcie na wyjściu z pominięciem krokodylków to ponad 15 V.
Po przyłączeniu do akumulatora napięcie z powerbanku jest odpowiednio korygowane. Uruchamianie silnika samochodu z pomocą powerbanku jest bardzo proste. Wystarczy przyłączyć przewód czerwony do zacisku plus, a przewód czarny do zacisku minus. Wsiąść do samochodu, przekręcić kluczyk lub włączyć przycisk start i samochód uruchomiony. W przypadku kolizji lub wypadku, gdy nie będziemy mogli otworzyć drzwi, z jego pomocą wybijemy szybę w samochodzie. Urządzenie jest godne polecenia. Dziękuję za uwagę.